Pojedli, popili, mogą iść spać.
Nasza wycieczka na górę Dom no, nie zapowiada się szczególnie wesoło. Jesteśmy w Alpach, ale pogoda jest jak w Tatrach.
Zalewasz sobie?
Już zaraz tak. Pogoda jest jak w Tatrach. No ale jutro nasz meteorolog dyżurny twierdzi, czyli Michał, że się wypogodzi. Na wysokości około dwa tysiące sto pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, nad miejscowością Randa, tutaj na takich halach alpejskich. To jest Janek, najnowszy member naszego teamu.
Dobry wieczór.
Tak. Dobry wieczór.
Balejanos.
Yy, no, tego pana to znamy.
Najbardziej obolałe.
Tak. Który troszeczkę syn marnotrawny. Wreszcie do nas powrócił.
No ale powrót nie jest udany.
Tak.
Back to life.
Tutaj. No. Kierownik wyprawy.
<laughs> Kierownik.
Kierownik wyprawy. W zastępstwie, w zastępstwie Andrzeja Zawady, tym razem yy, yy, no.
Absolutnie nie. Chyba Rycha Pawłowskiego bardziej.
Rychu Pawłowski, tak jest, tym razem Rychu Pawłowski w zastępstwie Andrzeja Zawady. Ale Andrzeja Zawadę pozdrawiamy, Maćku, pozdrawiamy cię. No a ja, no to ja, Tadeusz Wojtera.
Czesław Niemen.
Jest piątkowy wieczór. Nasz namiot rozstawiliśmy no, na środku szlaku turystycznego. W góry jest tam, a w dół jest tam. No i jutro rano zadecydujemy, w którą stronę pójdziemy. Ale widoki całkiem niezłe się zapowiadają na jutro. Dobranoc.
Hej. Hej. Dom de Mischabel. cztery tysiące pięćset czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza. Najwyższy szczyt znajdujący się całkowicie na terenie Szwajcarii. Jesteśmy przy schronisku Domhütte na wysokości około dwa tysiące dziewięćset metrów, skąd rozpościera się piękna panorama, między innymi na Matterhorn. O, a tuż i schronisko. Schronisko mocno się rozbudowało od mojego poprzedniego pierwszego pobytu tutaj. Dobudowana została widoczna tutaj część drewniana. A stare schronisko murowane, tam widoczne za, w oddali za węgłem, to prawdopodobnie jest w tej chwili prywat. Prywatne mieszkanie właścicieli schroniska. Już jesteśmy na lodowcu. Odcinek między schroniskiem a yy, tutaj tym miejscem to był taki chłam straszny, luźne kamienie obsypujące się, że nawet nie było sensu tego kręcić. Było tak obrzydliwie, że aż szkoda normalnie kamerę wyciągać. A dalej no to zobaczymy, co będzie. Może coś się uda nakręcić.
O.
Ładnie jest.
Nic mi dzisiaj nie potrzeba oprócz błękitnego nieba.
No nawet błękitne niebo masz, jakbyś bardzo się upierał.
No właśnie nie.
Przełęcz fej, fejści, fejści, fejści joch.
A najpierw będzie grzało.
Grüsli ciusli. Wieczór przed atakiem szczytowym. <laughs> Tak. Wieczór, który wygląda jak środek dnia. Góra nam się schowała w chmurach. Jesteśmy w górnej części lodowca fe, fe, Fejści, Fejści, czy jakoś jak go zwał. Jutro mamy takie wyjście po ściance nad lodowcem na przełęcz. No i potem już poginamy śnieżną granią na szczyt. Na południe może na szczyt dojdziemy. W kopule szczytowej przed wierzchołkiem góra. Tutaj idzie Janek. Tak? Idzie Janek. Tutaj widać drogę normalną. My idziemy granią Fejści, czy... A tu widać... O, po prawej jest przedwierzchołek Gabel cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt dziewięć. Po lewej właściwa kopuła szczytowa też nie widać. Gdzieś tam jest Gdzieś tam chłopaki. No, jesteśmy na przełęczy Fejści z powrotem. Po zejściu ze szczytu. A tam w oddali to co, co widać ten tłum, to jest kolejka do, do zjazdów z przełęczy na lodowiec. siedemnaście osób Paweł policzył. Także przy dobrym, przy dobrych wiatrach trzy godziny zejdą. Tak? No, właśnie tak. A tu pan miejscowy też czeka.